Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dostojni goście, przedstawiciele władzy państwowej, z panią marszałek, z panem premierem na czele. Szanowni Państwo, którzy zechcieli tutaj dzisiaj przybyć, szanowni przedstawiciele mediów, ambasad. W tej chwili spojrzałem na panią prezes Trybunału Konstytucyjnego. Nisko się kłaniam, pani prezes, i dziękuję za przybycie. Ten dzisiejszy dzień, dzień przedstawienia raportu, jest nie tylko aktem prezentacji pewnej pracy, pewnej dokumentacji, jest także decyzją. Chcę to bardzo mocno podkreślić. Decyzją podjęcia tej sprawy na forum międzynarodowym, a w szczególności w relacjach polsko-niemieckich. Chodzi o to, by w być może długim i trudnym procesie uzyskać odszkodowania za to wszystko, co Niemcy, to państwo niemieckie, co naród niemiecki uczynił Polsce w latach 1939-45. Taki jest nasz cel. I to jest cel wpisujący się w całą koncepcję odbudowy normalności. Normalności, jeżeli chodzi o funkcjonowanie państwa polskiego. Bo dziesiątki państw na świecie, oczywiście w bardzo różnym wymiarze, niekiedy minimalnym, ale jednak uzyskała odszkodowanie od Niemiec. Natomiast Polska nie uzyskała. To był pewien brak. Ten brak inicjatywy w tej sprawie był luką w tej sferze działalności, które każde państwo powinno, musi podjąć. Musi podjąć, jeżeli ma być państwem poważnym, państwem chroniącym swoich obywateli, państwem dbającym o swoje interesy. Tak jest w relacjach międzynarodowych, że jeżeli jedno państwo uczyni drugiemu wielkie szkody, to później po ewentualnej porażce wojennej czy w jakichś innych okolicznościach zmieniających sytuację musi te szkody wyrównać. I nie ma żadnego powodu, żeby Polska była wyłączona z działania tej zasady. Powtarzam, nie ma żadnego powodu. Przyjęcie takiego stanowiska oznacza przyjęcie postawy, którą można określić jako wyraz pewnego bardzo daleko idącego, chorobliwego wręcz kompleksu. Kompleksu niższości. Kompleksu, który z natury rzeczy nie może być podstawą Żadnej dobrej polityki państwowej, żadnej dobrej polityki narodowej nie może stanowić czegoś, co buduje. To może być tylko podstawa drogi ku nowemu zniewoleniu, ku nowym stratom. I dlatego ten obowiązek, który powinien być zrealizowany już dawno przez Polskę niepodległą po roku 1989, jak to się mówi, no ale zapomina się o pewnym krótkim okresie, który można określić jako okres finlandyzacji, więc trzeba by to raczej użyć roku 1990, powinna realizować. No ale z różnych względów, nie będę w tej chwili ich omawiał, nie realizowała. I dlatego my to podejmujemy. To jest ta pierwsza przesłanka. Niemcy napadli na Polskę i uczynili nam ogromne szkody. Okupacja miała charakter niebywale wręcz zbrodniczy, niesłychanie wręcz okrutny i spowodowała efekty, które w wielu wypadkach trwają po dziś dzień. I nie możemy nad tym przechodzić do porządku dziennego tylko dlatego, że komuś się wydaje, iż Polska jest w jakiejś szczególnej, niższej, zdecydowanie niższej, radykalnie niższej pozycji niż inne kraje, a Polacy niż inne narody. Bo tylko z takiej przesłanki może wynikać rezygnacja z podjęcia tego przedsięwzięcia. My zawsze odrzucaliśmy taką postawę i w dalszym ciągu ją odrzucamy i będziemy w tym kierunku szli. Wiemy, że wchodzimy na drogę, która będzie trwała długo i nie będzie łatwa. Nie zapowiadamy jakichś bardzo szybkich sukcesów. Słyszałem już od bardzo ważnego polityka niemieckiego, że żaden rząd niemiecki się na to nie zgodzi. Ale to już historia biegnie. Historia ma różnego rodzaju zakręty i trzeba brać to pod uwagę. Trzeba brać pod uwagę, że czasem ten bieg przyspiesza, czasem te zakręty są zupełnie niespodziewane. Jesteśmy zresztą w takim szczególnym momencie polskiej historii. I dlatego, choć powtarzam, droga będzie długa, to jesteśmy przeświadczeni, że któregoś dnia odniesiemy tutaj sukces.
I żadne propozycje, które już padają, jakichś wspólnych, niewielkich w skali naszych strat przedsięwzięć, które miały być przeprowadzone z niemieckim udziałem, nie mogą być tutaj przyjmowane. To chcę podkreślić bardzo mocno. Ale chcę też powiedzieć o tym, że mamy także inną, drugorzędną przesłankę naszych działań. Otóż Niemcy nigdy tak naprawdę nie rozliczyły się ze swoich zbrodni wobec Polski. Nie mówię tutaj w ogóle o zbrodniach okresu lat 33-45, tylko właśnie o tych zbrodniach, które dotyczą naszego kraju, dotyczą Polaków. Tutaj mieliśmy z jednej strony abolicję dla zbrodniarzy, bo tak to trzeba określić. Nigdy takiego aktu wprost sformułowanego nie było, ale różnego rodzaju akty w gruncie rzeczy tworzyły system abolicyjny, także nawet ludzie mający na sumieniu dziesiątki tysięcy ludzi spokojnie funkcjonowali w Niemczech i niekiedy nawet dochodzili do różnych stanowisk państwowych. Nigdy też niemiecka pedagogika i niemiecka polityka historyczna zbrodni wobec Polski, wobec narodu polskiego nie podejmowała. Nie stały się one częścią niemieckiej świadomości. Może wyjąwszy świadomość pewnych środowisk, pewnej części elit, ale jeżeli chodzi o tą świadomość ogólną odnoszącą się do mas niemieckiego narodu, to takiej świadomości nie ma. I nie ma związanej z taką świadomością tendencji do ekspiacji. I to też jest powód, dla którego podejmujemy nasze działania. Powtarzam, on nie jest pierwszorzędny, ale ma też pewne znaczenie. Bo jeżeli chcemy zabezpieczyć i nasze państwo, i nasz naród przed takimi wydarzeniami, o których tutaj mowa, o wydarzeniami z lat 39-45 na przyszłość, to musimy także dążyć do naprawdę głębokiej przebudowy świadomości narodu niemieckiego. Bo ta przebudowa niestety, jeśli chodzi o te sprawy, nie nastąpiła. Suma, która została przedstawiona jako wartość poniesionych strat, została przyjęta najbardziej ograniczoną, można powiedzieć konserwatywną metodą. Można by ją bardzo zwiększyć. Jest to suma bardzo poważna, 6 bilionów 200 miliardów złotych, troszkę przeszło 200 miliardów złotych.
Ale to jest suma z punktu widzenia Niemiec i biorąc pod uwagę, że tego rodzaju odszkodowania płaci się przez dziesięciolecia, odszkodowania za pierwszą wojnę światową były płacone Francji jeszcze nie tak dawno, bodajże około 10 lat temu to się skończyło. To jest to suma dla gospodarki niemieckiej całkowicie możliwa do udźwignięcia i nie obciążająca jej w żaden nadmierny sposób. I dlatego można ją uznać za całkowicie realistyczną. Ale w tej sumie bardzo poważną część stanowi odszkodowanie za śmierć prawie 5 milionów 200 tysięcy, czy przeszło 5 milionów 200 tysięcy polskich obywateli. Nie wzięto w tym obliczeniu pod uwagę zbrodni popełnionych przez Rosjan. To też dodatkowe co najmniej kilkaset tysięcy strat w czasie II wojny światowej, ale to jest jakby inny problem. Bardzo poważna część tej grupy to obywatele polscy narodowości żydowskiej albo też Polacy pochodzenia żydowskiego. Nie mogliśmy, i to jest zupełnie oczywiste, przyjąć w tych rachunkach reguły etnicznej. Byłby to element działań o charakterze rasistowskim i dlatego odrzuciliśmy to zdecydowanie. Ale jeżeli by państwo Izrael było zainteresowane jakimś udziałem w tym przedsięwzięciu, udziałem oczywiście z odpowiednimi skutkami finansowymi w dalszym etapie, to my jesteśmy na tego rodzaju działania, tego rodzaju rozmowy, bo najpierw trzeba o tym rozmawiać, otwarci. Ale jeszcze raz podkreślam, obywatele polscy byli różnej narodowości i wszystkich musimy traktować równo. Zresztą byli traktowani równo zgodnie z ówczesną konstytucją i wbrew różnego rodzaju opowieściom, tu zwracam się przede wszystkim do przedstawicieli ambasad zachodnich, dochodzili do bardzo wysokich stanowisk w różnych częściach aparatu administracyjnego, już pomijając nawet sferę nauki, ale na przykład także w wojsku, w funkcji generalskich, oficerskich. No, krótko mówiąc, byli w całym tego słowa znaczeniu obywatelami naszego kraju. I stąd konieczność sformułowania tej uwagi odnoszącej się do sprawy, która będzie prawdopodobnie w trakcie dyskusji nad całym problemem podnoszona.
Jeszcze raz chciałbym powtórzyć to, co mówiłem na początku i podkreślić to. Myśmy nie tylko przygotowali raport, który jest dokumentem otwartym i na pewno będzie jeszcze uzupełniany, ale myśmy podjęli także decyzję. Decyzję odnoszącą się do dalszych działań. A te działania to zwrócenie się do Niemiec o podjęcie rokowań w sprawie tych reparacji. I to jest decyzja, którą będziemy realizować. Dziś jest szczególny dzień, jak już mówiłem, 73. rocznica wybuchu wojny. Niektórzy powołują się na to, mówiąc, że to było dawno. Otóż jeśli chodzi o tego rodzaju sprawy, też już o tym wspominałem, to nie jest dawno. Nawet skutki I wojny światowej były tak mocne, choć przecież nie miała ona charakteru tak zbrodniczego jak druga, że trwały do lat 2000. Mamy wszelkie podstawy do tego, by działać w polskim interesie, by działać w interesie Europy, a w istocie także, choć być może na razie Niemcy tego nie zrozumieją, w interesie Niemiec. Dziękuję bardzo.